Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki, odcineczki z głosem Droga Walkirii, rozdział dziesiąty, który będzie miał dwie części, co zresztą widać po tytule. Dzisiaj lecimy sobie z częścią pierwszą. Rozdział dziesiąty, Podziemia i olbrzymi. Niniejszy rozdział zawiera graficzne opisy przemocy i śmierci, więc jeśli coś mi się nie będzie podobało, to po prostu tego nie przeczytam, jeśli uznam to za zbyt drastyczne, ale ten screen prawdopodobnie zobaczycie, bo robiłam chyba wszystko. Myślę, że już byłam w takim, wiecie, e, ostatnio mam po prostu cięższe dni i e, ostatnie tygodnie w zasadzie i nie przykładam się aż tak bardzo, jak powinnam do e, pracy, a nie chcę Was zaniedbywać, bo kanał troszeczkę odżył, więc staram się gdzieś to utrzymywać, trochę ciągnąć na siłę, nieważne, e, więc będę po prostu przesuwać te screeny. Ktoś będzie bardzo chciał koniecznie to zobaczyć, to sobie e, przeczyta, zatrzyma. Ciszę lasu rozerwał ogłuszający trzask, a potem nie mniej głośny krzyk. Thor, morderco, wychodź na Holmgang. Andvari zmarszczył z niezadowoleniem brwi i zerknął na Liod. Liod nachmurzyła się, pochylając głowę. Gdzieś już to słyszałam. Po, po, poszycie zadrżało pod ciężkimi krokami i z lasu wyszła, wyszła piątka jotunów. O, naucz się czytać, Zuza. Ten, który najwidoczniej był ich wodzem, w ozdobnym hełmie z ogromnym toporem na ramieniu, był wyższy o dwie głowy od pozostałych. Najniższemu z jotunów Liod dostawała czubkiem głowy do podbródka. Ale drągale? <laughs> Nawet Sner nie był taki ogromny. Dobrze, że przynajmniej jego kumple nie są tacy masywni. Pod y, buciorami jotunów krzewy gięły się jak trawa. Ziemia drżała od ich kroków, a liście na drzewach trzęsły się rozpaczliwie. Choć, jeśli ma się porównanie... Przywódca jotunów zatrzymał się i oparł się na swoim toporze. Jego towarzysze zamarli y, za nim, a ich nagłe, nagłe znieruchomienie przywiodło dziewczynie na myśl wiszący nad górskim miasteczkiem lodowiec. Jeden niewłaściwy ruch i... Liod, czego można się po nich spodziewać? Liod wzruszyła ramionami. To... O matko, kolejne ciężkie słowo. Hrimtursowie? Mam nadzieję, że nie przeczytałam tego bardzo źle. Jeśli tutejszy Thor powalił miejscowego Trima na czerwony śnieg... Rzuciła spojrzenie Thorowi. Thor nie zareagował, mierząc wzrokiem stojących olbrzymów. Ym, ci panowie nie zrezygnują z zemsty, tak to nazwijmy, bo już mi się nie chce, albo Jotunowie. Liod popatrzyła na dziewczynę, w jej oczach pojawiło się coś ciepłego. Ale ja spróbuję ich przekonać. I dostajemy punkcik zmiany. Liod, Liod wzruszyła ramionami i wypuściła spod kaptura swą płomienistą grzywę. Jej mocną figurę zabezpieczyła zbroja. Kuzyni, niech nie stępieją nigdy wasze ostrza. Nie stępieją, dobra. W sensie nie będą tępe. Dobra.
Czym możemy? Nie przeszkadzaj, siostro. Nie stawaj między nami a tym mordercą. Ma dość, nie ma dość honoru, nawet na to, by przyjąć skutki swoich czynów. Co? Nidungu, nidungu? Okej, czyli jakieś pewnie brzydkie określenie. Myślałeś, że jak przefarbujesz włosy, to nikt cię nie pozna? Nie uda ci się zmyć zapachu krwi i grozy robaku w ranie wściekłego psa. Ojej, ale wyzwiska. Przyjmuj Holmgang bielmo na oku Odyna, alebo zabiję cię tak samo, jak ty zabiłeś Thrima i całą jego rodzinę. Tak, tu się nie skończy na rozmowach. Nad polaną zawisła dręcząca cisza. Sagr posępniał, przenosząc wzrok z jotunów na ściskającego pięści Tora. Ul zamarł z ręką wyciągniętą w stronę odłożonego na bok łuku. Vanadis usiadła z zainteresowaniem, śledząc bieg wydarzeń. Ta i popcornu tylko brakuje. Andvari skrzyżował ręce na piersi i z dezaprobatą błyskał oczami spod kapelusza. Thor powoli wypuścił powietrze i rozluźnił pięści. Nie jestem tym Torem, którego szukasz. Thor rzucił spojrzenie na dziewczynę. Coś błysnęło w jego szaro-stalowych oczach. Jakże ja bym chciał, żeby jego czyny nie były ze mną kojarzone. Znam tylko jednego Tora. Nie próbuj się wykręcać. Nie próbuj uciec. Widzę, że nawet młot wyrzuciłeś, żeby cię nie rozpoznano. Dwa razy nazwałeś mnie tchórzem. Ob- obwiniłeś w braku honoru. Nazwałeś mnie tym czymś. A ja nawet nie znam twojego imienia. Zw- zwij mnie, matko droga. Bergelmirem. Bergelmirem. Okej. Morderco. I wiedz, że znać moje imię to i tak za dużo łaski dla ciebie. Thor pokręcił głową. Na moich rękach jest dużo krwi, Bergelmirze, w tym masz rację, ale krwi Thrima, którego znałeś, i jego rodziny na mnie nie ma. Jotunka za plecami Berge, Bergelmira podskoczyła łapiąc za miecz, ale olbrzym zatrzymał ją machnięciem ręki. Przyjmuję Holmgang, niech nas rozsądzi Tyr. Najwidoczniej Thorowi jest przez, yy, przeznaczone stałe uczestnictwo w Holmgangach. To znaczy ja mu się nie dziwię, że to przyjął, dla świętego spokoju chociażby, ale jego jakby niebycie w szczytowej formie troszeczkę martwi mnie, że może być niemiło. Ale Thor rzucił w stronę Andvariego ostrzegawcze spojrzenie. Potem zwrócił się do Bergelmir, Bergelmira. Bergelmira, okej. <laughs> Okay. Będę tutaj bardzo to imię próbowała się, wiecie, poprawnie wymawiać, więc przepraszam. Prawdopodobnie to będzie jedyne poprawnie i wyraźnie wymówione słowo w tym odcinku. W zasadzie imię. Na co będziemy walczyć, Bergelmirze? Jotun zamyślił się, zatrzymując wzrok na pałce przy nosie Tora, potem pokiwał głową. Nie widzę u ciebie broni. Spotkajmy się na pięści, okej. Olbrzym podał stojącemu za nim towarzyszowi swój topór i rozpiął płaszcz. Halo? A, niechcący mi się kliknęło, wybaczcie. Tkanina i futro spełzły z jego szerokich ramion i opadły na trawę. Nie szukam twojej śmierci. Za to ja szukam twojej. Będziemy się bić, aż wyruszysz w zamarznięte domy Hel. Ani rzeki?
Dobra, nieważne. Jotun splunął na ziemię. Żebyś tylko sam się tam nie znalazł, Berge, Bergelmirze, prawdopodobnie powinno być odmienione. No ale sam tego chciałeś. Thor poruszył ramionami, rozgrzewając się, a potem zwrócił się do pozostałych. Andwa, Herr Andvari, to jest konieczne. Nie jest zadowolony. A zgadzam się, inaczej nie przejdziemy dalej. Próbowałam ich przekonać. Tak, widzieliśmy. Nie dali ci powiedzieć ani słowa. Nie przegraj. Thor, daj im popalić. Oczywiście, no już nie mamy wyjścia, nie można się wycofać. Thor uśmiechnął się w odpowiedzi. Usłyszeć coś takiego od ciebie? Postaram się, Walkirio. Ja się boję, że mamy zbyt dobrą relację z Thorem. I jakby wiecie, on jest dla nas zbyt miły, okej? To mi się nie podoba. Ja jestem, że tak powiem, już praktycznie w połowie. No, jestem w połowie, jeśli chodzi o ilość wydanych książek z serii właśnie mitologii nordyckiej. Może ktoś was czyta, kolekcja Hatchet, jakkolwiek mi się tego nie czytało, przepraszam. To tam Thor nie jest aż tak miły, jak tu. No ale to wiecie, to jest kwestia, tam mamy przekłady i jakby zbiory tych wszystkich, a tutaj mamy historię, um, można powiedzieć nawet fanfiction, oparte na mitologii, stworzoną przez twórców Klubu Romantyki, także nie ma co się doszukiwać podobieństw. Thor odpiął pałkę od pasa i podał ją Ulowi. Nie zgub. <laughs> Coś ty, to przecież nie młot. Oczy Thora pociemniały, Ul uśmiechnął się. Nie dziękuj. Potrzebujesz tej złości. Podpadłeś. Co? Podłapałeś od Lokiego. Thor klapnął Ula w ramię, być może mocniej niż było trzeba, i odwrócił się w stronę Bergelmira. Jestem gotów, Bergelmirze. Za dużo jego imię się pojawia, będzie mi się śniło po nocach. Więc zróbcie krąg. Laufey postanowiła niepotrzebnie nie ryzykować. Ciekawe, jak daleko stąd trzeba by być, żeby przypadkiem nie oberwać. Obstawiam takie dwa kilometry plus jeszcze dalej, nie? Tak. Zajęli miejsce na skraju polany. Jotunowi, Jotunowie poszli za ich przykładem, ustawiając się naprzeciwko. Thor i Bergelmir stanęli po środku. Pierwszy cios należy do mnie. Za to mój będzie ostatnim. Bij. No, dlaczego on cały czas w grafice ma ten topór? Jego głos, no dobra, wiem, nie chciało im się tego topora zajmować, bo domyślam się, jak dużo pracy ym, to jest ym, taki ten, wiecie, jak dużo pracy kosztuje, um, co kosztuje? Czekajcie, zbieram myśli, jak dużo pracy kosztuje stworzenie graficznej postaci, jej jakby umieszczenie w ogóle i żeby się poruszała, nie? W sensie z, razem ze zmianą tła i tak dalej. Nieważne. Jego głos przeniósł się nad polaną jak grom. Oho, on jest silny? Przed jej oczami zatańczyły iskierki splatające się w ledwo widoczne świetliste nitki. Ciągnęły się zewsząd i przenikały wszystko dookoła, włączając Bergelmira i Thora. Wokół Berge- Bergelmira splatały się w śnieżno-biały lodowaty kłąb. Dookoła Thora kłębiła się rozświetlona błyskawicami. To siła? Ale dlaczego widzę ją teraz? Vanadis strąciła Sagra w bok i pokazała w stronę dziewczyny. Sagr nachmurzył się. Znam to spojrzenie. Laufey, widzisz coś nowego? Skąd on wie? Być może miał podobną moc, czy coś. Tak, świecące się nici i...
To jak się splatają, uśmiechnął się. Dużo bym dał, żeby znów doświadczyć wejrzenia oczami nowicjusza. Co to znaczy? Możesz widzieć siłę, jak Vanadis, jak Odyn i Loki, jak niegdyś mogłem i ja. No tak przypuszczałam. Ja... Thor, nie spieszę ci się z biciem, coś jest nie tak. Laufey oderwała spojrzenie od opalizujących wszystkimi kolorami płomieni Ljot i znów popatrzyła na Thora i Bergelmira. W oddali za nimi nad lasem pojawiła się jeszcze jedna chmur... chmura burzowa. Albo mi się zdaje, albo w lesie. Na co czekasz? Uderz. Od strony chmury burzowej coś zahuczało. Wejrzenie dziewczyny zostało zalane przez elektryczne białe płomienie. Zamknij oczy. Okej. Zostaliśmy oślepieni. Zmrużyła powieki, nawet bez ostrzeżenia Sagra było wiadomo, że niebezpiecznie jest patrzeć na źródło światła. Laufey usłyszała trzy rzeczy, próbując odzyskać wzrok po błysku. Najpierw wilgotny trzask. Potem dźwięk padania ciężkiego, ogromnego ciała. Później dziki, głęboki krzyk jotunów. Ojcze! Oszust, morderca, śmierć, dużo tego. Laufey otworzyła oczy. Bergelmir, Ber, przepraszam, Bergelmir leżał pod nogami Thora twarzą w dół. Z jego karku sterczała długa, owinięta rzemieniem rękojeść. Thor wstrząśnięty patrzył na powalonego olbrzyma, a w jego stronę biegła już, dobywając broni, czwórka rozwścieczonych jotunów. Nie stój tak! W stronę jednego z olbrzymów padła, wpadła z boku barczysta postać z rudymi włosami i równie rudą brodą. Nie bacząc na różnicę wzrostu, nieznajomy był nie wyższy od Thora, Jotun potoczył się po trawie. Jeszcze jeden olbrzym skoczył w stronę nieznajomego, gdy tymczasem y, pozostała dwójka wciąż biegała w stronę Thora. Dlaczego on tak stoi? Pomóżmy Thorowi. Jej ciało otoczyła zbroja, a palce namacały i wyciągnęły miecz. Coś znów w niej zagrało, przenikając i unosząc za sobą. Ja rzeczywiście biegnę z mieczem na olbrzymów? No cóż, czasem robimy rzeczy, których jakbyśmy nie chcieli albo nie jesteśmy świadomi, nie? Czasu na rozmyślania nie było zresztą za dużo. Miecz Jotunki, która kilka minut wcześniej, którą, która kilka minut wcześniej, no którą, chyba dobrze mówię, dobrze, którą skarcił Bergelmir, Bergelmir, przecinał już powietrze, zmierzając w stronę głowy Thora. Brzęk odzywający się bólem w ramionach i łokciach, cios drętwiejący nadgarstki i odbijający, co? I odbity cios olbrzymki trafiający w ziemię. To ja? Zdążyła dostrzec bruzdy, które zostawił w ziemi jej, które zostawiły w ziemi jej nogi. Siła uderzenia zniosła ją w bok, wbiła grunt po kostki. Oho. Zuch, ustałaś. Olbrzymka minęła szybko dziewczynę i nie zatrzymując się zaatakowała oszołomioną jotunkę. Dwuręczny miecz skakał jak szalony, wi- Wyszukując luki w obronie wyższej jotunki. Thor, co ty wyprawiasz? Uniósł łuk, wypuszczając strzałę w drugiego olbrzyma. Vanadis i Sagr stali za ulem, śpiewając coś unisono. Olbrzym, który zamachnął się toporem Belgermira na Ljot, potknął się pośrodku kroku, tracąc równowagę. Trawa wokół jego nóg zaczęła się wić w górę, oplatając jego stopy i łydki. Olbrzym szarpnął się, próbując się wyrwać i znów machnął toporem, celując w Tora. Thor zatrzymał cios, złapawszy za drzewce broni. Laufey, dziękuję. Wokół jego rąk i ramion zatańczyły błyskawice. Thor natężył się, odwrócił, przysiadając, i wyrwał topór z, jąk, z rąk Jotuna. Mm, przepraszam, ja się bardzo staram czytać wyraźnie. Nie. Topór Belgermira, komicznie wielki w rękach Tora, zerwał nić życia olbrzyma. Laufey odwróciła wzrok, rozejrzała się, wypatrując Ljot. Poddaj się. Jej przeciwniczka, raniona w biodro i przedramię, trzymała się resztką sił. Nieznajomy stał nieopodal nad dwoma nieruchomymi ciałami, przyglądając się Ljot. Poddaj się, siostro. Jotunka błysnęła w kierunku Ljot pełnym nienawiści spojrzeniem. Nigdy służąca mordercy. Poddaj się, dziewczyno, poddaj. W przeciwnym razie skończysz jak twój ojciec i bracia. Jotunka przeniosła spojrzenie na nieznajomego. Thor. A któż by inny? Co? No, ja się też zaczęłam zastanawiać, czy to jest Loki, czy nie Loki? Kim on jest? Rudy Thor podszedł do ciała Belgermira i z paskudnym chrzęstem wyrwał z jego rany swoją broń. W jego rękach znalazł się młot o długiej rękojeści, który rudzielec położył sobie na ramionach, opierając dłonie o drzewce. Chrystus miał rację, wszyscy. Chytrus. Skąd ja tu wzięłam? Nie, nie wierzę w siebie. Aż mi się nie, nie. Ja nie. Chytrus miał rację, wszyscy tu rzeczywiście byli. Dzisiaj jestem dobry, wracaj do swoich, powiedz, że Thor ma na was oko. Ty, ja tobie. Tak, tak, nie wybaczysz mi moich zbrodni. Zakręcił młotem w rękach. Liczę do trzech. Raz. Jotunka pobladła, rzuciła jeszcze jedno spojrzenie na ciała swoich towarzyszy i kulejąc pobiegła w stronę gór. Jej ciężkie, nierówne kroki ucichły niebawem w oddali. Ty jesteś Thor? Dokładnie tak, a ty? Nieufnie zmrużył oczy. Czuję w tobie coś swojskiego. Wy też to widzicie? Sagr z wahaniem skinął głową. Oni są podobni jak dwie krople wody. Tylko tamten jest rudy. To miejscowy Thor? I zaraz się dowiemy, dlaczego wybrałam ten, bo ja bym dała tu to iluzja, nie? Na to wygląda. Bardzo starałem się go unikać. Tu różne rzeczy się o nim opowiada. Pewnie niedobre. Sądząc po tym, co tu widzieliśmy, zapewne też niekoniecznie prawdziwe. I dostajemy punkcik zmiany. Tak myślałam, że dlatego wybrałam tą opcję, bo sama osobiście, gdyby to było bez, wiecie, no effect, no to bym wybrała, a, że tamto drugie. Jak cię zwą? Thor. Poważnie?
Rudy Thor zgiął się na wpół zaśmiechu, opierając się na młocie. Twojej matce nie starczyło fantazji, co? No nic, to nic. Znaczy, słuchaj, chłopie, jest w tobie moja siła, tu nie zaprzeczysz, jesteś mój. Ale ja... Milcz i słuchaj, masz tu swój młot, zwał go... Zwą go Snildar? Okej. A masz tu mój młot. Nie, ja naprawdę was przepraszam, co jest nie tak z moim czytaniem. Co się dzieje? Rudy podał Thorowi swoją broń. Ten popatrzył ze zdumieniem najpierw na drzewce, potem na rudego Thora. Rudy Thor parsknął yy, z niezadowoleniem i pchnął Thora końcem drzewca w pierś, zmuszając, by ten wziął je w ręce. Bierz jak dają. Tego, o czym to ja... A. Jak przyniesiesz go za rok do Asgardu, przyznam, że jesteś moim synem i posadzę obok siebie. Co? Ale ja nie... Nie mów nie, coś ty taki słowo daję. Nie chcesz zasiadać w pałacach Asgardu? Coś czuję, że to jest jakiś podstęp w stylu, bo Thorowi zabrali moc. Nie? W sensie i młot. Coś jest nie tak. A jak nie zechcesz, nic strasznego. Jak nie przyniesiesz młota, sam go wezwę. Ale ty przecież... Co, zostawię Asgard bez obrony? Ty masz się o co martwić. Myślisz, że po załatwieniu sprawy z Thrymem nie będzie przynajmniej rok spokojnie? Ale z twoją siłą, więc ty tego. Przyjdź. Rudy Thor klepnął oszałamionego Thora po ramieniu, wsunął do ust dwa palce i gwizdnął przenikliwie. Zza koron drzew wyłonił się zaprzężony w kozły rydwan i podleciał posłusznie do rudego Thora. Rudy Thor złapał za krawędź rydwanu i jednym skokiem znalazł się wewnątrz. I tym akcentem kończymy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!